Cześć kochani, witam ponownie. Tak sobie pomyślałam, że w idealnym momencie nastąpiła ta <laughs> kraksa, upadek telefonu, bo będziecie mieli praktykę, samą praktykę czystą, bez gadania. Wracamy do tematu oddechu. Mam przygotowanych dla Was kilka pranayam. Tak naprawdę ich jest bardzo, bardzo dużo w jodze, w kundalini jodze i ogólnie w jodze. Ta najczęściej używana, najprostsza tak naprawdę i zalecana najbardziej przy transformacji energii seksualnej jest to po prostu głębokie oddychanie, głęboki jogiczny oddech. Czyli siedzimy sobie w pozycji wyprostowanej, mamy kręgosłup wyprostowany i oddychamy do brzucha, kochani. Czyli głęboki jogiczny oddech zaczyna się od skierowania powietrza do brzucha i robi nam się taki okrągły brzuszek, który nazywany jest w jodze puppy belly, czyli brzuszek szczeniaczka. Taki okrągły brzuszek, kojarzycie, jak szczeniaczki mają takie brzuszki, takie okrąglutkie jak nadmuchany balonik. To właśnie taki brzuszek staramy się, żeby był nasz nadmuchany balonik, okrągły brzuszek szczeniaczka. Czyli wdychamy powietrze głęboko do brzucha i później stopniowo ono wypełnia całą klatkę piersiową i unosi się klatka piersiowa na samym końcu. Czyli robimy sobie taki głęboki wdech i wydech. Na wydechu, kochani, pierwsza opada z kolei klatka piersiowa, później opróżniamy powietrze z brzucha i głęboki jogiczny oddech, aby wypchnąć całe powietrze z brzucha. Robimy taki ruch, zasysamy pępek do środka i podciągamy troszeczkę przeponę. I wtedy tym takim ruchem, on nie musi być bardzo jakiś silny, to nie musimy się z tym siłować, to chodzi o takie delikatne wypchnięcie całego powietrza z brzucha, z klatki piersiowej i osiągamy to właśnie za pomocą wciągnięcia pępka i podniesienia do góry przepony. Tak zakończony oddech, wydech, on automatycznie, ta pierwsza część oddechu będzie automatyczna, on nam automatycznie pierwszy wypełni brzuch, nasz oddech. Czyli spróbujmy sobie zrobić takie trzy głębokie oddechy teraz wspólnie. Wdech.
Nie wiem, czy to było widać, ale w tym wdechu wykonałam błąd, czyli najpierw nabrałam powietrze do klatki piersiowej, a dopiero potem próbowałam wypełnić brzuch i ten oddech zawsze będzie wtedy krótszy. Natomiast już po wykonaniu prawidłowego wydechu, czyli po wciągnięciu brzucha, pępka do środka, podniesieniu przepony, to powietrze jest wypychane i kolejny oddech automatycznie zaczyna się od wypełnienia brzuszka. Także to tyle, jeżeli chodzi o prawidłową technikę wykonywania głębokich oddechów jogicznych. I to jest właśnie ten oddech, który jest najbardziej zalecany, jest jednocześnie najprostszy. Tak naprawdę my w zasadzie nawet wcale nie musimy siedzieć w ten sposób. Nie musimy nawet siedzieć po turecku, możemy po prostu to robić na stojąco podczas jazdy autobusem, czy nawet w biurze, przy biurku możemy po prostu wyprostować kręgosłup. Drugim sposobem tak naprawdę pozycji przy oddychaniu w kundalini jodze jest po prostu siedzenie w pozycji o takiej, że mamy nogi pod kątem 90 stopni, stopy na podłodze, idealnie kiedy stopy są bose, ale nie jest to tak naprawdę też konieczne. I kręgosłup wyprostowany i oddychamy sobie w ten sposób. Także to jest pierwsza pranayama, której chciałam Was nauczyć. Druga pranayama to jest Ujjayi breath. Ujjayi oddech to jest oddech, który jest trochę jak szum fal. To jest oddech, który jest słyszalny. On nie musi być bardzo głośny oczywiście, chodzi o to, żeby był słyszalny dla nas. I to jest oddech, którego my po prostu, słuchanie tego oddechu wprowadza nas w taki stan medytacyjny, stan uspokojenia, tak jakbyśmy słuchali właśnie szumu fal. Możemy sobie spróbować na wydechu powiedzieć dźwięk H w taki sposób prawie bezdźwięczny i wtedy usłyszymy właśnie ten oddech. Spróbujmy. Natomiast przy wdechu trudniej jest uzyskać ten szum. Nie, właśnie przy wdechu jest łatwiej, a przy wydechu trudniej, zresztą sama nie wiem, sami powiedzcie. Więc przy wydechu próbujemy właśnie W ten sposób. Niektórzy jogini zalecają po prostu uniesienie języka i dotknięcie nim górnego podniebienia i to też pomaga uzyskać tą dźwięczność oddechu. Czyli spróbujmy sobie teraz tego głębokiego jogicznego oddechu przy jednoczesnym wydawaniu z siebie dźwięku, czyli Ujjayi breath. Nie wiem, czy wy słyszeliście ten dźwięk, ale ja zdecydowanie swój oddech słyszałam. Kolejna pranayama, kolejny jak gdyby oddech, to jest oddech taki rytmiczny, przy którym też poruszamy nieco kręgosłupem. To jest takie jedno z podstawowych ćwiczeń w kundalini jodze, które w zasadzie ja wykonuję codziennie. I wygląda to tak, że mamy najpierw ustanowioną pozycję, czyli klatka piersiowa podniesiona, ramiona opuszczone i z tej pozycji unosimy klatkę piersiową do góry, wciskamy w podłoże lub też w poduszkę, czy też w blok nasze kości ogonowe i w tej pozycji bierzemy wdech, a przy wydechu po prostu pozwalamy, aby kręgosłup opadł, aby kręgosłup po prostu zwyczajnie opadł nam i zaokrąglił się tutaj z tyłu. I wygląda to... A, i przy tym pilnujemy, aby ten oddech, żeby nas po prostu poniósł rytm. Możemy to robić przy muzyce, świetnie się to ćwiczenie robi przy muzyce, ale muzyka nie jest konieczna, chodzi o to, żeby złapać taki flow pewien. I wygląda to mniej więcej tak. Możemy mieć oczy otwarte, możemy zamknąć sobie, jeszcze Wam usiądę, pokażę Wam z boku, jak to wygląda. Możemy mieć oczy otwarte, możemy spróbować przy zamkniętych oczach skupić swoją uwagę tutaj na trzecim oku. Możemy patrzeć na czubek nosa, I skupić, to znaczy nie chodzi o to, żeby zeza tutaj nie wiadomo jakiego robić, ale żeby po prostu skupić swój wzrok mniej więcej w okolicy czubka nosa i mieć takie oczy półprzymknięte. Jak Wam jest wygodniej, kochani? Ja najczęściej wykonuję to różnie zresztą, ale najczęściej z zamkniętymi oczami. Czyli teraz jeszcze raz pokazuję Wam, jak mniej więcej pracuje kręgosłup. I chodzi tutaj nie o tak naprawdę wygięcia kręgosłupa, chociaż tak się nazywa to ćwiczenie w jodze. Nie chodzi tak naprawdę o to, żeby ten kręgosłup nie wiadomo jak się wyginał, ale o to, żeby on tak naprawdę to wyprostowanie osiągamy przez uniesienie klatki piersiowej i wciśnięcie w podłoże kości ogonowej. Czyli wygląda to z boku tak. I jeszcze raz to pokażę przodem. I tak mniej więcej minimum minutę, słuchajcie, ja sobie powtarzam, może na dłużej, ale minimum minutkę. A kończymy to wstrzymaniem oddechu. Ja to Wam zademonstruję w tej chwili jeszcze raz, razem z zakończeniem, a potem skomentuję, o co chodzi z tym zakończeniem tego oddechu. To zakończenie jest bardzo ważne, jest też pranayamą samą w sobie, w zasadzie taką techniką pranayamy. Nazywa się to uddiyana bandha. Uddiyana bandha to jest wstrzymanie oddechu, jednocześnie co my robimy na tej uddiyana bandzie? Staramy się wciągnąć pępek, unieść nieco delikatnie dno miednicy, wyprostować pozycję, unieść klatkę piersiową, delikatnie schylić głowę, to znaczy nie, po prostu podbródek delikatnie ma być w takiej pozycji, jakbyśmy chcieli się delikatnie pokłonić komuś. O, takie na zakończenie tak. Czyli nie głęboko, ale na zakończenie tak, takiego delikatnego kiwnięcia. Ramiona rozluźnione i chodzi o to, żeby w klatce piersiowej, w sercu zrobiła nam się przestrzeń na tym bezdechu, czyli tu rozluźniamy, tu napinamy, tu napinamy.
Tu górna część ciała rozluźniona. Jeżeli coś napinamy, to napinamy mięsień kegla, wciągamy tutaj pępek, mięśnie brzucha, natomiast tutaj klatka piersiowa, ramiona rozluźnione i staramy się uzyskać przestrzeń w głowie, czyli jeżeli są tam jakieś myśli, to pozwalamy im się rozproszyć i przez chwilę trwamy na takim bezdechu. Tyle, ile jesteśmy w stanie wytrzymać, to nie są jakieś tam wyścigi też, a potem normalnie wydychamy powietrze przez nos. Kolejną techniką oddechową, kolejną pranayamą, która jest bardzo często stosowana w kundalini jodze i która pomaga nam rozpalić ogień w naszym wnętrzu. Ale to nie jest tak, że my ten ogień jakby możemy go przetworzyć na energię życiową, niekoniecznie seksualną, tak? Czyli jeżeli chcemy, nie jest to na przykład praktyka mająca służyć wyciszeniu się przed snem, tylko praktyka, która ma nam dodać energii, to warto włączyć do praktyki Breath of Fire, oddech ognia. Ja osobiście, Breath of Fire polega na rytmicznym oddychaniu, szybkim, takim szybkim oddychaniu rytmicznym. My tak naprawdę tutaj dużą rolę gra pępek przy wydechach, czyli wciągamy ten pępek przy wydechach, ale nie musicie się na tym skupiać. Może najprościej tak naprawdę jest, jeżeli robicie Breath of Fire po raz pierwszy, to jest spróbować takiego oddechu, jak ma pies, kiedy jest przegrzany i dyszy w samochodzie. Kojarzycie? Na pewno każdy z Was kojarzy. To jest taki szybki, rytmiczny oddech. Z tym, że pies ma wywalony język, no i spróbujemy sobie to najpierw <laughs> zrobić tak jak pies. A później chowamy język i robimy ten sam oddech, ten sam ruch tutaj, wszystko pracuje w ten sam sposób. Brzuch pracuje w ten sam sposób, natomiast my chowamy ten język i oddychamy przez nos. I to już jest breath of fire, czyli spróbujmy. Dochodzimy do tego, tak naprawdę, interesuje nas taki oddech, aby wdech i wydech miały były po prostu równe w czasie. Czyli tyle samo trwał wdech, jak i wydech, żeby był w tym rytm i żeby ten oddech był dosyć głęboki.
Pokażę Wam jeszcze, nie wiem, czy to nie będzie za długie już, ale pokażę Wam jeszcze, bo przy okazji tego Breath of Fire można sobie doładować aurę. I to może być taka 3-minutowa praktyka. Po prostu unosimy w górę ręce w ten sposób, pod kątem 60 stopni i oddychamy Breath of Fire. I w ten sposób 3 minuty. Kochani, kończymy zawsze uddiyana bandą, czyli głębokim wdechem. Na tym głębokim wdechu możecie połączyć ręce w ten sposób i wyprostować ramiona w dół, ale palce starają się sięgnąć sufitu. I w ten sposób uddiyana bandą kończymy. Można to wziąć takie wstrzymanie oddechu 3 i później rozluźniamy się. To jest taka, to się nazywa właśnie ładowanie aury i bardzo fajnie energetyzująco działa na organizm, jeżeli chcemy się zabrać właśnie do wykorzystywania tej energii seksualnej po przetransformowaniu w jakiś inny sposób, na przykład, który wymaga od nas dużych zasobów energii, na przykład jeżeli zamierzamy ćwiczyć, tak, jakiś trening chcemy doładować, to świetnie nam zrobi takie ładowanie aury i Breath of Fire. Kolejny oddech. Ja sobie tutaj zapisałam, kochani, żeby nie zapomnieć niczego. To jest oddech naprzemienny i to jest też świetna w ogóle technika <laughs> magiczna, która w zależności od tego, przez którą dziurkę robimy wdech, a przez którą wydech, albo nas uspokaja, albo nas pobudza. Więc w zależności od tego, co my chcemy osiągnąć w danym momencie, tej techniki możemy użyć. Jeżeli wygląda to tak, że zatykamy kciukiem, ja akurat zatykam kciukiem prawą dziurkę i biorę wdech przez lewą dziurkę. Na szczycie zatrzymujemy na chwilę oddech, zmieniamy palec i zatykamy palcem sobie lewą dziurkę i robimy wydech przez prawą. Lub też odwrotnie, robimy wdech przez prawą dziurkę, na szczycie zatrzymujemy, odtykamy lewą dziurkę, zatykamy prawą i robimy wydech drugą dziurką. I teraz tak, w zależności od tego, przez którą dziurkę wdychamy powietrze, przez lewą dziurkę, jeżeli będziemy robić wdechy, to będzie to oddech, który nas będzie uspokajał. A jeżeli będziemy robić wdechy, sprawdzam, żeby się nie pomylić, jeżeli będziemy robić wdechy przez prawą dziurkę, to będzie to, ten oddech będzie nas pobudzał. Także genialna, bardzo prosta sprawa, którą tak naprawdę możemy zrobić sobie no gdzieś może, nie wiem, niekoniecznie w autobusie, chociaż dlaczego nie, ale mogą się na nas dziwnie patrzeć, ale gdzieś w jakimś takim miejscu, nie wiem, jak jesteśmy tam przez chwilę, możemy się zaszyć w małej salce konferencyjnej i nikt na nas nie patrzy, to można to nawet w biurze zastosować. <laughs> Kolejna rzecz to oddychanie pudełkowe. Kolejna pranayama, czyli robimy wdech na 4, zatrzymujemy powietrze na wdechu na 4, wydychamy na 4 i przytrzymujemy na wydechu powietrze na 4. Czyli możecie sobie liczyć do 4, albo możecie sobie powtarzać mantrę. Ja Was zachęcam do tego, żeby powtarzać mantrę. Może być to na przykład mantra Satanama. Satanama to jest mantra, która pomaga nam zmienić złe nawyki, która nas przywraca tak naprawdę do stanu homeostazy. Co ta mantra oznacza? Ta mantra oznacza to, kim jestem w istocie, to, kim naprawdę jestem. I składa się ona tak naprawdę, te cztery sylaby sa, ta, na, ma, to są cztery żywioły. I A to jest jeszcze piąty żywioł, eter, czyli przestrzeń, która jest pomiędzy tymi żywiołami. I rzeczywiście my się wszyscy składamy zgodnie z Ajurwedą, z naukami Ajurwedy, właśnie z tych czterech żywiołów, z powietrza, z ognia, z wody i z ziemi. Wiemy już teraz też, że istnieje piąty element i że tak naprawdę nawet najbardziej solidna skała, materia, składa się przede wszystkim z przestrzeni, czyli każdy atom tam składa się przede wszystkim z przestrzeni, z pustej przestrzeni. No ale to nie o tym, rozgadałam się trochę. Natomiast te sylaby sata, na, ma symbolizują też sa to jest nieskończoność, ta życie, na śmierć, ma ponowne narodziny, czyli cały ten cykl życia, które nigdy nie umiera.
Czyli możemy sobie na tym pudełkowym oddechu zamiast liczyć, powtarzać mantrę. Sa, ta, na, ma na wdechu. Sa, ta, na, ma na zatrzymaniu oddechu. Sa, ta, na, ma zatrzymanie na wydechu. Sa, ta, na, ma. Znaczy wydech i zatrzymanie na wydechu. I od nowa. I w ten sposób warto sobie też tym pudełeczkiem oddychać. W zasadzie na tym praktycznie prawie chciałam skończyć i chciałam o jednej rzeczy powiedzieć, ale jak mi spadł ten telefon, to sobie przypomniałam jeszcze jeden oddech, który jest bardzo potężny i pokażę Wam go. Mała akurat jeszcze śpi, także mamy kolejny znak, sygnał dla mnie, że warto pokazać tę pranayamę. To jest tak zwany Trinity breath, czyli oddech trójcy. On się składa rzeczywiście z trzech segmentów. Warto ten oddech ćwiczyć razem z takim ułożeniem rąk. W ten sposób, tak jak OK byśmy pokazywali, tylko te trzy palce razem i ten zaokrąglony, czyli jakby łączymy palec wskazujący z kciukiem, kierujemy je do przodu i to się nazywa, to jest tak zwana Wisdom Seal, czyli pieczęć mądrości, mudra, która nazywa się pieczęcią mądrości. Jeżeli w ten sposób utrzymamy tę mudrę i będziemy oddychać oddechem Trinity Breath, który za chwilę zademonstruję, to mamy w zasadzie gotową medytację. A jak wygląda ten oddech? Więc bierzemy wdechy, dwa krótkie wdechy poprzez zaokrąglone usta w ten sposób. I wydech nosem. Czyli dwa krótkie wdechy i długi wydech. Dwa krótkie wdechy przez usta zaokrąglone w kształcie literki O i wydech nosem. Czyli mniej więcej tak to wygląda. Możemy, słuchajcie, zamknąć sobie oczy i skierować wzrok na trzecie oko. Możecie mieć oczy delikatnie otwarte i wzrok skupiony na czubku nosa. I wygląda to w ten sposób. Możecie spróbować sobie ze mną. Warto, żeby taka medytacja trwała kilka przynajmniej minut. Bardzo często jest to stosowane, że jest to 11 minut, ale myślę, że nie trzeba się do tego przywiązywać. Nawet kilka, 3-4 minuty takiego oddechu. Zobaczycie efekty.
A, to za chwilę. Zróbmy najpierw, zademonstruję to przez, no, może nawet niecałą minutę, ale chodzi o to, żebyście zobaczyli, jak to rytmicznie wygląda. W ten sposób. I kochani, czemu w ogóle służy ten Trinity Breath? To jest bardzo potężna medytacja, która służy połączeniu ze swoją własną podświadomością, połączeniu z intuicją. A więc potrafi działać cuda i bardzo serdecznie polecam Wam, żeby ją wypróbować. No i ostatnia rzecz, o której chciałam powiedzieć, to jest oddech, to też jest śpiew, czyli podczas śpiewania my również po prostu wykonujemy pewne rytmiczne wdechy, wydechy, zatrzymania oddechu, kiedy dźwięk jest dłuższy, więc możecie po prostu śpiewać. <laughs> Możecie po prostu śpiewać i to też jest praktyka oddechowa. Chciałam Wam na koniec zaśpiewać piosenkę krótką, trochę się wstydzę, <laughs> ale zrobię to, bo dawno nie śpiewałam, ale zrobię to, ponieważ piosenka ma bardzo piękne słowa, a ważne jest też, co my śpiewamy, jakie słowa wychodzą, nie tylko dźwięki, ale o czym my śpiewamy. Piosenka jest po angielsku, ale zaśpiewam ją, a potem Wam powiem, co to oznacza dla osób, które nie znają angielskiego. Lubię ją śpiewać w takiej pozycji modlitwy i śpiewam ją sobie zawsze na zakończenie praktyki. Zamknę sobie oczy i piosenka jest taka. May the long time sun shine upon you. All love surround you and the pure light within you. Guide your way on, guide your way on, guide your way on.
Trochę mi głos uwiązł w gardle, rzeczywiście stresowałam się tym, ale o czym jest ta piosenka? Słowa są przepiękne, dla osób, które nie znają angielskiego, przetłumaczę ją. Niechaj słońce długo świeci nad tobą, niech cała miłość cię otoczy. To jest taka właściwie piosenka błogosławieństwo. A jasne światło, które nosisz w sobie, niech prowadzi cię. I tego Wam wszystkim, kochani, życzę. Taką energię Wam wysyłam. Bardzo dziękuję za to, że jesteście ze mną. Dziękuję za Waszą uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Satnam.